Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o technice Kwadrat Dekrata. Ale przed tym jak zacznę, mam dla Ciebie prezent, wideo zarządzania czasem, jak mieć więcej czasu na zarabianie pieniędzy i auta, wille, wyspy, cel życiowy, checklist. Te bonusy znajdziesz w filmiku z podpowiedzi, w opisie pod tym filmikiem. Dalej wracam do kwadratu Dekrata. Dlaczego on jest potrzebny? Żebyś po prostu zrozumiał, co się stanie, jeżeli nie wykonasz swój cel życiowy, co nie może się stać, jeżeli wykonasz ten cel życiowy. Dalej, na przykład, jak zacząć robić ten kwadrat. Musisz wziąć kartkę papieru i długopis i podzielić kartkę papieru na 4 kwadraty. W pierwszym wypisać, co się stanie, jeżeli tak się stanie. W drugim, co się stanie, jeżeli tak się nie stanie. I w trzecim, co nie stanie się, jeżeli tak się stanie. I w czwartym, co nie stanie się, jeżeli to się nie stanie. I w każdym z nich wypisać 5 przyczyn. Na przykład, co się stanie, jeżeli tak się nie stanie? Na przykład, dla przykładu mieszkania. Co się stanie, jeżeli nie kupisz mieszkania? I 5 przyczyn. Na przykład, będzie wynajmować mieszkanie, zawsze raz w roku będzie zmieniać te mieszkanie, no i temu podobne rzeczy. W drugiej na przykład, co się stanie, jeżeli to się stanie. To po prostu musisz wypisać, że na przykład kupię mieszkanie i już nie będzie zmieniać te mieszkanie każdy dzień, będzie mniej płacić za te mieszkanie, nie trzeba płacić kaucję, no i temu podobne rzeczy. Jeżeli ten filmik był korzystny dla Ciebie, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał i jeżeli masz jakieś pytania do mnie, napisz komentarz. Także znajdziesz dwa dodatkowe filmiki, folder z tymi filmikami i kółko, po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.